Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj vlog o miłości i o niepełnosprawności. Do tego vlogu namówiła mnie jedna z Was, pisząc mi wiadomość prywatną z dość szczerą historią swoją i bardzo poruszającą. Ta osoba prosiła, żebym była anonimowa i żebym ten filmik tylko oprzeć na tej historii i pytaniach, ale bez szczegółów, dlatego uszanuję i zostawię to dla siebie. Ale chciałabym odpowiedzieć na jej pytanie, które zadała mi, i chciałabym tak naprawdę powiedzieć kilka słów na ten temat. Tutaj Wicka napisała: chciałabym wiedzieć, dlaczego niepełnosprawność tak bardzo wpływa na uczucia drugiej osoby. Bo co ludzie powiedzą, dlaczego ludzie się wstydzą być z osobą niepełnosprawną? Co ma to do miłości? Powiem Wam tak, mi dosyć trudno jest być bezstronniczą osobą, dlatego pod koniec poproszę Bartka, żeby powiedział kilka słów na temat całego tego tematu. Dlatego też postaram się ja mówić jak najkrócej, żeby on mógł powiedzieć, co myśli. Ja postaram się Wam powiedzieć, co o tym myślę z punktu widzenia osoby niepełnosprawnej, pedagoga specjalnego oraz socjologa. Kochani, powiem tak. Zakochanie się w osobie niepełnosprawnej jest jak zakochanie się w kimkolwiek. Z tym, że nasze społeczeństwo, nasza mentalność jest jeszcze tak bardzo ograniczona, że bardzo boimy się odpowiedzialności za drugą osobę, ciężaru, jakie niesie bycie z osobą, która jest osobą niepełnosprawną. Poza tym wiem, że dużym problemem jest postrzeganie innych na taki związek, czyli na przykład rodziny, znajomych tego partnera pełnosprawnego. Dlaczego? Niestety jesteśmy jeszcze bardzo niewyedukowani pod kątem tego tematu. Niestety Niepełnosprawność w związku jest jeszcze pewnym tematem, może nie tabu, ale to jest temat, który jest bardzo ciężki, dla wielu niezrozumiały. Ja wielokrotnie od Was dostaję komentarze, w których piszecie, że nie rozumiecie Bartka, dlaczego Bartek jest ze mną i tak dalej, i tak dalej. Niestety jesteśmy jako społeczeństwo nietolerancyjni, jesteśmy niewyedukowani i nie mamy kontaktu z osobami niepełnosprawnymi. To, co w tym momencie powiem, będzie dosyć brutalne, ale uważam, że poniekąd osoby niepełnosprawne są sobie winne. Nie mówię, że wszyscy, bo ja znam wiele osób bardzo aktywnych, dbających o siebie i swoje życie. I naprawdę takich bardzo, bardzo aktywnych ludzi. Ale stykając się z osobami niepełnosprawnymi, bardzo często spotkałam się po prostu z osobami, które nie wierzyły w siebie, nie dbały o siebie, nie miały motywacji do tego, żeby wyjść z domu, żeby zrobić coś, żeby skończyć szkołę, żeby wyprowadzić się od rodziców. Tutaj oczywiście jest wiele czynników, od strachu po po prostu lenistwo i wiele, wiele innych rzeczy. I tutaj to, do czego zmierzam, to jest kwestia taka, że książę na białym rumaku nie przyjdzie do nas sam. I naprawdę każda osoba, nieważne czy sprawna, czy niepełnosprawna, tak naprawdę musi coś sobą reprezentować, żeby inni się mogli zainteresować tą osobą. Mam nadzieję, że osoby niepełnosprawne będą coraz bardziej odważne, że nie będą się bały wyjść z domu, spotkać ludzi, których kompletnie spotkać ludzi, z którymi kompletnie nie mają nic wspólnego, którzy mogą często powiedzieć nam bardzo niemiłe rzeczy. Niestety trzeba po prostu przełamać się i uwierzyć w siebie. A wtedy ja bardzo mocno wierzę, że spotkamy takiego człowieka, który pokocha nas i da nam to szczęście, a my jemu. Jeżeli o mnie chodzi, to ja osobiście nie miałam jakichś ogromnych problemów z związkami.
Miałam kilku chłopaków w swoim życiu i zawsze jakoś się to tak zdarzało, że wcale tego nie chciałam, a się zdarzało i spotykałam ich i były jakieś tam miłości. Ale też musiałam z siebie wiele dać, też musiałam się starać, pokazywać, że warto spędzić ze mną życie albo chociaż tą cząstkę życia. No, Bartka poznałam przez internet, jak wiecie, i ja zrobiłam ten pierwszy krok, bo to ja wstawiłam ogłoszenie na Gumtree i gdyby nie to, nie znalibyśmy się, nie bylibyśmy razem i nie wiadomo, co by było z nami. Więc ten pierwszy krok jest bardzo, bardzo ważny. Nie wszystko jest proste, nie wszystko jest takie idealne, ponieważ ludzie mają w naturze ocenianie innych i niestety wiem, że środowisko partnera często ocenia taki związek bardzo źle. Mówię tutaj o rodzinie, o znajomych z pracy czy z jakiegokolwiek środowiska. I jedyne, co muszę tutaj przyznać, to partner osoby niepełnosprawnej po prostu musi mieć jaja. <laughs> Dlaczego? Po prostu musi umieć się przeciwstawić tym wszystkim ludziom, tym wszystkim opiniom i tym, co napotyka wokół siebie i po prostu tupnąć nogą i powiedzieć: słuchajcie, to jest moje życie, ja jestem z tą osobą, nie wy, i albo to zaakceptujecie, albo no trudno. Ja wiem o tym, że wiele osób po prostu nie ma odwagi <clears throat> i nie ryzykuje jakby relacji z ludźmi, z rodziną dla tej osoby. W naszym związku z Bartkiem było różnie. Były wzloty i upadki. Teraz jesteśmy na takiej drodze, że oboje jesteśmy pewni tego uczucia i jestem pewna tego, że co by się nie działo, to Bartek tupnie nogą i przeciwstawi się wszystkim. Kiedyś tak nie było. Kiedyś nie byłam pewna tego, jak będzie. I myślę, że po prostu facet, który będzie z osobą niepełnosprawną, czy też dziewczyna z facetem niepełnosprawnym, musi po prostu być gotowa na te komentarze i opinie innych ludzi.
Jak się na to przygotować, nie powiem Wam tego. Po prostu trzeba być pewnym swojego uczucia. Nie jest to prosta sprawa i ja to mówię otwarcie, ale wiem o tym, że są tacy ludzie, którzy nie patrzą tylko na zewnętrzną sferę, ale też na to wnętrze, na to, kim jesteś, co z siebie dajesz i jak dobrze ci jest z tą osobą. Także no, mam nadzieję, że takich ludzi będziecie spotykać. A jedyną radę, jaką mogę Wam tutaj dać, Wam, osobom niepełnosprawnym oraz Wam, przyszłym partnerom osób niepełnosprawnych, po prostu musicie zacisnąć zęby i iść do przodu. Nie przejmując się tym, co słyszycie, co jest wokół Was i jak bardzo jest to często przykre. Dla nas też to było przykre i wiem, że to nie jest łatwo przejść ten początek, kiedy naprawdę wiele osób będzie się buntować. Powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że jeżeli Wasz partner nie będzie pewny swojego uczucia, to on będzie tak latał pomiędzy tym, co ludzie powiedzą, a tym, co czuje. I naprawdę trzeba się głęboko zastanowić nad tym, czy taki związek naprawdę ma sens, bo obie strony muszą być tego wszystkiego pewne i obie muszą walczyć ze stereotypami i z tym, jak bardzo my ludzie jesteśmy zacofani w tej materii. Także naprawdę musimy mieć jaja do tego, żeby po prostu żyć normalnie i cieszyć się życiem. Także w kwestii miłości. Myślę, że to by było tyle, jeżeli chodzi o mnie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Spróbuję odpowiedzieć i spróbuję jakoś pomóc, doradzić. A teraz dopuszczę do głosu Bartka i odpowie nam na 4 pytania, które przygotowałam. I mam nadzieję, że zobaczycie też taką drugą stronę tej całej historii. Może to jakoś pomoże. Mam nadzieję, że w ogóle ten filmik Wam pomógł i jakoś otworzył troszeczkę oczy. A Witce, która zadała mi to pytanie, po prostu życzę dużo siły i wiary w to, że będzie lepiej, że spotkasz naprawdę faceta, który Będzie po prostu umiał tupnąć nogą i zobaczyć ciebie, a nie twoją niepełnosprawność. Tego życzę tobie oraz innym niepełnosprawnym osobom, które szukają swojej miłości. Także teraz zapraszam Bartka. Okej, witajcie kochani, już jesteśmy we dwójkę. Na wstępie bardzo dziękuję, Bartek, że zgodziłeś się odpowiedzieć na te cztery pytania.
Zostałem perfidnie zmuszony.
<laughs> Ale dla dobra ogółu. Tak więc zacznijmy. Chciałam Cię najpierw zapytać, jaka była Twoja pierwsza reakcja, kiedy przeczytałeś w ogłoszeniu, że jestem osobą niepełnosprawną? Taka pierwsza myśl, tak całkowicie szczerze.
Nie wiem, patrząc tak ogólnie, no to jakoś nie przypominam sobie, żebym jakoś szczególnie zareagował na to. Po prostu, no, przeszedłem do tego jak, nie wiem, to co za różnica, czy osoba jest na wózku, czy osoba porusza się o kulach, czy nie wiem, czy chodzi normalnie. Osoba jak osoba.
Mhm. Miałeś kiedykolwiek kontakt z osobami niepełnosprawnymi przed spotkaniem mnie?
Sporadyczne takie, no nie wiem, na ulicach, tak, jak kogoś...
Ale nie znałeś, nie miałeś okazji tak...
Nie, nie. Tak, żebym z kimś rozmawiał albo z kimś, nie wiem, dyskutował na jakieś tematy albo komuś pomagał, to nie.
Mhm. Czyli było to dla Ciebie nowością.
W pewnym sensie tak.
Powiedz mi, jak zareagowałeś i co sobie myślałeś, kiedy zobaczyłeś mnie pierwszy raz? Kiedy wtedy się spotkaliśmy i co w ogóle sobie pomyślałeś?
A czy w ogłoszeniu już, które Bogusia wstawiła na Gumtree, było wszystko napisane, że siedzi na wózku i tak dalej, i tak dalej, ale wyobrażałem sobie ciebie zupełnie inaczej, że nie wiem, uległaś jakiemuś wypadkowi czy coś takiego i no napisałaś się tam, że masz metr wzrostu. Pomyślałem, że po prostu jak siedzisz, co nie, to jesteś niższa. I dlatego napisałem, że masz metr, ale no zdziwiłem się, jak cię zobaczyłem.
Następne pytanie, czy odczuwałeś presję od rodziny, znajomych, najbliższych, aby nie być ze mną?
Odczuwałeś, cały czas ją odczuwam. Tak naprawdę. Moja rodzina jest po prostu niereformowalna.
Czyli nie akceptują tego, że jesteśmy razem.
Nie. Nie akceptują.
Ale nie wszyscy.
No, nie wszyscy. No, niektórzy musieli po prostu nad tym przejść do porządku dziennego, że tak powiem, bo zostali postawieni pod faktem dokonanym przeze mnie i mieli wybór, albo zaakceptują ciebie, albo no sorry.
A czy miałeś takie myśli, żeby zrezygnować z nas dla rodziny, znajomych i ludzi, którzy kategorycznie mówią nie na nasz związek?
To znaczy tak, dla mnie rodzina jest bardzo ważna. Nie oszukujmy się, ale no, myślę, że dla każdego z nas mama, babcia, nie wiem, rodzeństwo, tak, są dla nas bardzo ważni. I no, owszem, były takie momenty, w których myślałem, żeby po prostu rzucić to w cholerę, tak? Bo już miałem dość wysłuchiwania tego, że no, cały czas jesteś z tą kaleką, tak, to nic z tego dobrego nie wyniknie i tak dalej, i tak dalej. Ale w końcu sobie pomyślałem, kurde, to jest moje życie. To jest moje życie i nikogo niech nie obchodzi to, co ja robię. I powiem wam bardzo, bardzo szczerze, że moja rodzina nie widzi tego, nie widzi tego, co Bogusia ma w sobie. Oni widzą tylko i wyłącznie wózek, a nie to, jaka Bogusia jest w środku. Jest miłą, ciepłą, mądrą dziewczyną i no,
<laughs> Ja sobie ten materiał zostawię chyba.
więc no, sorry, ale nikt nie będzie mi mówił, jak mam żyć i co robić. Każdy popełnia w życiu pełno błędów, ja też je popełniłem, ale związek z Bogusią nie uważam jako błąd, tylko za chyba najlepszą decyzję w moim życiu.
Czy życie z osobą niepełnosprawną wymaga od ciebie wyjątkowych poświęceń, wyrzeczeń, jakichś takich no, codziennych, większych obowiązków, czegoś takiego, co z osobą, dziewczyną sprawną, no nie byłoby czegoś takiego.
No, wiecie. Pierwsze porządki domowe. No, nie oszukujmy się, ale Bogusia nie jest w stanie na przykład zmyć podłogi, odkurzyć, nie wiem, wsadzić naczyń do zmywarki, czy coś takiego, więc to wszystko spada tak jakby na mnie. Ale czy to takie wielkie poświęcenie?
Czujesz, że właśnie jakieś wyrzeczenia musisz jakby wkładać w nasz związek? Że nie możesz czegoś zrobić, co mógłbyś zrobić z zdrową dziewczyną.
Wyrzeczenia? Nie, dlaczego? Nie, raczej nie. Po prostu...
No nie skoczysz ze mną na bungee.
Szczerze, sam bym nie chciał, bo mi chyba kurde żołądek wyleciał.
A to był przykład.
Nie wiem, jakoś nie mam zapędów do sportów ekstremalnych, dobrze o tym wiesz. No, pff, Boże święty. Na pewno nie kupimy kabrioletu nigdy.
No nie.
<laughs>
Się nie zmieszczę <laughs> do niego.
Chociaż jakby się uparł.
Dobrze, nie o tym dzisiejszy odcinek.
<laughs>
No dobra, czyli co, reasumując, to są wyrzeczenia, dodatkowe obowiązki, coś takiego, co po prostu ciebie osobiście, nie wiem, jakoś wkurza, czy jakieś takie emocje wywołuje?
Ojejku, no... Ograniczenia czy wyrzeczenia, no... Nie wiem, czy to można nazwać wyrzeczeniami, bo jeśli komuś się kocha, jeśli kogoś się kocha, to się tej osobie pomaga, tak? I ja, wiążąc się z Bogusią, byłem świadomy tego, że
Praw i obowiązków.
tak, że trzeba jej będzie pomóc.
Czuję, że ja coś z siebie daję?
Wiecie co, Bogusia ma talent, naprawdę wielki talent do załatwienia czegokolwiek, gdziekolwiek i z kimkolwiek. Ja nie wiem, słuchajcie, jak ona to robi, ale gdzie pójdzie, tam coś załatwi.
To prawda. Ja po prostu jestem bardzo uparta.
To jest obopólna, kurczę, słuchajcie, korzyść.
Jak on coś chce załatwić i wie, że jak on pójdzie, to mu powiedzą nie.
Tak, to śle ją, bo ona na pewno to załatwi. <laughs>
No, to prawda. To prawda, ja jestem taką osobą. Dobra, na sam koniec tak naprawdę, bo już kończymy.
No.
Chciałabym, żebyś powiedział widzom, tym niepełnosprawnym, jak i tym sprawnym, kilka słów Po prostu na ten temat co rozmawialiśmy.
Nie jestem najlepszym pokrzepicielem. Nie umiem, wiecie, nie wiem, jakoś pomagać psychicznie i tak dalej. Ale uwierzcie mi, jeśli naprawdę znajdziecie kogoś, kogo no, pokochacie, poczujecie do tej osoby no, jakąkolwiek chemię, to walczcie o to. Naprawdę. Miłość jest w życiu naprawdę bardzo ważna i mówię wam, nie da się tego opisać z niczym innym. Musicie dążyć do tego, żeby w końcu w waszym sercu zagościł ktoś, tak jak w moim zagościła Bogusia. Nieważne, czy rodzina, znajomi, nieważne. Dążcie do tego, bo skoro osoby, które uważacie za przyjaciół, mówią wam, że z tą osobą to nic dobrego nie będzie, to nie są tak naprawdę przyjaciele. Przyjaciele są od tego, żeby was wspomagać w waszych decyzjach.
Fajnie to powiedziałeś. Czyli nieważne, czy jesteśmy niepełnosprawni, czy sprawni, powinniśmy walczyć o swoją miłość.
Dokładnie.
I tak oto chcieliśmy zakończyć. Mam nadzieję, że ten filmik, myślę, że mocno prywatny, bo troszeczkę się obnażyliśmy w tym, co myślimy, a pomoże Wam w trochę innym postrzeganiu miłości. I nieważne, czy jesteś osobą sprawną, czy niepełnosprawną. Chciałam też podkreślić, że osoba, która wysłała do mnie maila, zainspirowała mnie do tego filmiku i chciałam jej bardzo, bardzo za to podziękować. I mam nadzieję, że uda jej się znaleźć takiego mężczyznę jak ten oto obok. I życzę wytrwałości, trzymamy kciuki.
Tak.
I mamy nadzieję, że choć troszkę Ci pomógł ten filmik. I mam nadzieję, że nikogo nie uraziłam, mówiąc o tym, że W jakimś stopniu osoby niepełnosprawne są sobie winne, bo ja po prostu chciałam powiedzieć prawdę i to, co myślę, ale w żaden sposób nie wrzucam wszystkich do jednego worka. I wiem o tym, że są osoby, które tak jak ja i wiele, wiele innych osób robi mnóstwo rzeczy w życiu, nie poddając się. Także tutaj nie chciałabym, żebyście to źle zrozumieli. Po prostu te osoby, które nie wierzą w siebie i nie walczą o swoje życie, zachęcam do działania, bo wtedy nawet ta kwestia miłości będzie wyglądała całkiem inaczej w waszym życiu.
Tak jest. Weźcie się w garści do roboty, a nie.
Powiedział, co wiedział. <laughs>
Nie ma użalania się nad sobą.
No. Dziękujemy Wam ślicznie za chwilę spędzone z nami. Przepraszam, że filmik znowu jest taki długi i mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Żegnam Was ciepło. Pa, pa!